Witajcie, chciałem dzisiaj wam opowiedzieć taką historię, którą w swoim życiu przeżyłem. W latach 2000, kiedy zaczynałem swoją zabawę, bo to była wtedy zabawa w 2000 roku, w nadawanie w radiu internetowym. Radiometoda, twoja metoda na dobry dzień, radiometoda.pl. Była to muzyka klubowa. W tamtych czasach nie było takich YouTube'ów jeszcze dobrze rozpropagowanych. To jeszcze nie było tak popularne. I żeśmy sobie nadawali muzykę. Tam między innymi z Jeleniej Góry były prowadzone transmisje. Transmisje z klubów, które były do późnej nocy. I tam był taki Michał, DJ Hazel, który właśnie wtedy miał tam swoje imprezy, swoje sety niezapomniane, dobra zabawa, fajna atmosfera. Ja miałem kiedyś taki pseudonim DJ Speed i właśnie pamiętam, jak mnie pozdrawiał. To były bardzo dobre czasy. Akurat trafiłem na taką ekipę, która mnie zaakceptowała, bo też mój warsztat przy mikrofonie nie był jakiś super, ale bawiłem się tym bardzo i to byli bardzo tolerancyjni ludzie, jak na tamte czasy. Tolerancja się budziła wtedy. I pamiętam, jak mnie pozdrawiał DJ Speed, pozdrawiamy, pozdrawiamy. No i wczoraj się dowiedziałem, że znaleziono go w samochodzie nad jeziorem.
I będą sprawdzać, prokuratura będzie sprawdzać, co się stało. Bardzo mi się smutno zrobiło, ponieważ to były dobre czasy. I tak naprawdę z tych dobrych czasów bardzo mało ludzi zostało. Bardzo mało ludzi zostało. Tych bardzo tolerancyjnych, ułożonych, chociaż imprezowych, ale ułożonych, dobrych ludzi. Bardzo mi było smutno wczoraj, jak przeczytałem tą wiadomość. Tutaj pismo CGM pisze. Tutaj wam udostępnię ekran. Zaraz udostępnię wam ekran. O, muszę tylko wyłączyć. Muszę tylko wyłączyć te. Jeszcze to. Okay. TVP Bydgoszcz poinformowała, to było wtedy, jak się dowiedziało, że po prostu nie żyje. Michał Orzechowski rozpoczął karierę pod koniec lat 90. Artysta miał na koncie liczne nagrody. Wicemistrz Europy DJ-ów, proszę bardzo. Bardzo dobry człowiek, życzliwy wśród DJ-ów, a to nie jest tak do końca, że wszyscy są tacy życzliwi wśród artystów. A to był prekursor i artysta, on nawet u Owsiaka wystąpił.
No i pewna epoka DJ-ska w Polsce się kończy. Ja mogę tylko powiedzieć, że po prostu będę pamiętał dobre czasy. Jeszcze bardziej sobie to przypomniałem. Te czasy radiometoda.pl, twoja metoda na dobry dzień. Bo to było coś. To było coś dla mnie jako człowieka tak naprawdę skrytego w pewnym sensie, bo wkraczałem w ten internetowy świat. Bałem się w niego wkraczać, a to radio i ta atmosfera pozwoliła mi się otworzyć. Szkoda mi człowieka, ponieważ miał 44 lata. To przecież nie jest jakiś zaawansowany wiek. Mam nadzieję, że sprawa się wyjaśni, co było powodem śmierci, zgonu. No i jak tylko macie wolne dni i możliwość korzystania z życia, korzystajcie, bo nie znasz dnia ani godziny. Ostatnio właśnie, wczoraj też kolejna tragedia, o której też poczytam i opowiem wam. Jak ja na to patrzę, na tą kolejną tragedię, która się zdarzyła. Kolejna śmierć, atak na Uniwersytecie Warszawskim. Ale to już później nagram to. A współczucia dla bliskich i rodziny Michała. Dzięki za te momenty, chwile sympatyczne, które będę pamiętał. Może on już nie, może on szybko zapomniał o tym, ale ja to pamiętam bardzo dobrze. Jak się dobrze bawiliśmy i jak byłem tolerowany wśród tej ekipy. Chociaż sam DJ-em nie byłem. Pozdrawiam i do usłyszenia. Trzymajcie się. Do następnego.
Trzymajcie się. Jeszcze damy tutaj nasze logo. Trzymajcie się, do usłyszenia.